Dobra, chyba sobie wszystko porozmierzałem. Pozaznaczałem na ścianach. Fuga ma przechodzić z tej ściany tylko w tą. Tu się nie będą pokrywać, no bo siłą rzeczy płytka ma sto dwadzieścia dwa i dwa, sto dwadzieścia dwa i dwa na sześćdziesiąt siedem. Czyli siłą rzeczy one się nie zgrają, nawet jakbyśmy chcieli położyć na długości dwie płytki szerokością. Nie ma szans, żeby je zgrać. Pierwszą fugę bym zgrał, a na drugiej już by powstało wypchnięcie. Wiadomo, że tego nie będzie widać, bo tu szafka, tu stoi wanna, dlatego jest takie minięcie. Pani tak chciała, tak robię. Ja bym całkiem inaczej podłogę ułożył, ale to jest, że tak powiem, nie moja łazienka, <laughs> tylko ja tu jestem wykonawcą i robię jak ma być. Fuga, która będzie w brodziku, też nie jest na środku brodzika, tylko jest tak no, przesunięta o te dziesięć centymetrów. Nie wnikam w szczegół. Ale co? Mierzę, pomierzam, łapię kąty, próbuję wyśrodkować. I to, o czym mówiłem, nie wiem, czy ci, którzy oglądają mnie, oglądali ten film wcześniejszy, że dwa i pół centymetra jest ściana przestawiona, że jak robiłem tą zabudowę, tu ustawiałem profile równiutko, czyli starałem się je ustawić co tam czterdzieści sześć, co czterdzieści pięć, czy co czterdzieści, nieważne. Wymiary od tamtej strony szły równo i tu mi wyszedł profil z klina i mówię, coś jest nie tak. Czyli ta ściana jest przestawiona względem tamtej. Później łapię kąt od tej ściany do tej ściany, kąta nie ma, czyli ta ściana ucieka w tą stronę. I to się teraz pokrywa w całej łazience, bo jeżeli wymiar złapałem równy od tej ściany, ustawiony mam, tam kąt ucieka tylko jakieś sześć milimetrów. To jest nic, to jest pikuś. Ale tu, na tej ścianie, <laughs> na tej ścianie jest dwa i pół centymetra. Czyli to jest to, co ja tutaj szlifowałem, żeby wyłapać kąt tylko do umywalki, ale żeby nadrzucić te dwa i pół centymetra i tą ścianę naprostować, no to by trzeba było ją tam wyciągnąć te dwa i pół centa. Co jest teraz już, że tak powiem, kompot po jabłkach. Ktoś powie, że moja wina, że ja to powinienem wyłapać na samym początku. To od razu nadmieniam, była firma, która odbierała tutaj to mieszkanie. Czyli firma, która się zajmuje sprawdzaniem kątów, yy, pionów i tak dalej. Czy wszystko jest tak, jak należy. Ja tu wyłapałem masę błędów, czyli półtora centymetra sufit leci, jakieś trzy centymetry leci ta ściana, bo nie ma kąta do ściany, yy, tej. Ten sufit jest krzywo, także nie jest nawet w poziomie, tu już nie chodzi o to, czy on ma gulę, czy nie, bo jak przyłożycie do niego łatę, to jest krzywo. Ja nie odpowiadam za to. Odbierała to firma, czyli ja tego nie muszę sprawdzać, bo jakaś firma za to wzięła pieniądze. Ja przychodzę i robię, ja mam zrobić swoją robotę, a nie szukać po innych firmach błędów. Jest krzywo, jest krzywo. Ja zrobię tak, że tego nie będzie widać, bo każdy wie, że glazurnictwo to jest ukrywanie wad. Ukrywanie wad materiału, ukrywanie wad kątów, ukrywanie innych rzeczy.
Po ułożeniu laik tego nie zobaczy. Ja teraz Wam mówię, że jest krzywo. Mówię na domiar tego. Mogę mierzyć od ściany, ale tu mam wszędzie, że tak powiem, prawie idealnie. Różnica może być w dwa trzy milimetry. Tu mam czterdzieści dziewięć i cztery. Tu mam czterdzieści dziewięć, niecałe, czyli mówię jakieś pięć milimetrów jest przesunięcia. To jest nic. To już tak z ciekawości Wam pokazuję. Tu jest sto jedenaście i dwa. Tu jest sto jedenaście, dwa milimetry. Nie róbmy sobie jaj, bądźmy, bądźmy ludźmi. Tu mamy dwieście czterdzieści. dwieście czterdzieści, gdzie zaznaczam, że ja tu już tynku zebrałem około centymetra, bo ja to zeszlifowałem, żeby się przytulić. To już centymetr zabrałem. Ale teraz mamy dwieście czterdzieści. Jak to zmierzyłem, to byłem w szoku. dwieście czterdzieści dwa i pół. Czyli jak ja bym tamtego centymetra nie zebrał, to już byśmy mieli trzy i pół centymetra różnicy. Na razie mamy dwa i pół. Ale jakbym zmierzył tam w rogu, to na pewno będzie trzy murowane, jak nie trzy i pół. Yy, że tu idzie cała płytka, no płytka ma sześćdziesiąt jeden, to ja na tej całej płytce po prostu tu zrobię tego klina. Zetnę ją, nie mam innego wyjścia. Nie położę całej podłogi z klina, no bo to się mija z celem. Do tej ściany musi być prawie równo. Czyli ta linia mnie interesuje. Tam od początku zaczynam równo i wyliczyłem sobie tak, że całą płytkę będę tutaj ścinał, bo w progu robimy, to też zadecydowała pani, ja tylko podpowiedziałem możliwe rozwiązania, żeby progu nie było między panelami a płytką dużego, to tu jadę całą płytką i ten kawałeczek wcinam i go kładę. Ten, który będzie pod drzwiami, czyli taki kawałek. Tu pod drzwiami, środek drzwi, będzie dziesięć centymetrów wcinka, dziewięć i pół, dziesięć, no. I ten kawałeczek po prostu tylko położę w stronę paneli, żeby to zeskosować, żeby zminimalizować przeskok między jednym a drugim. To też jest błąd, nie wiem czy projektantki, czy kogo, że panele są cieńsze kupione, płytki są grubsze kupione, podkład jest jaki jest kupiony już. Można by było, że tak powiem, robić wylewkę samopoziom na całości, dodatkowe koszty. Można by było kupić gruby, grubszy podkład, nie wiem, chociaż ze dwa trzy milimetry jeszcze dołożyć, dodatkowe koszty. Rozwiązań jest masę. Wy nie wiecie, o czym ja rozmawiałem z klientką, jakie były ustalenia, co proponowałem, jakie rozwiązania. Także niech ktoś się tam nie podnieca w komentarzach, bo ci, co mnie oglądają, to wiedzą, yy, o co chodzi, a najczęściej takie komentarze z dupy piszą ludzie, którzy wchodzą z doskoku, tylko nie znają szczegółów.
No, tyle. Ościeżnica też. Tutaj zostanie osiem centymetrów tego narożnika, bo tu musi być idealny kąt do umywalki. Tu zostaje jakieś siedem i dwa. osiem milimetrów różnicy na glifie. To jest nic. Tylko teraz zauważcie, jak ja bym miał nadrzucać, no ale wiadomo, jakbym z tego kąta startował, już jest prawie centymetr różnicy i tam bym nadrzucał, no to i tu bym nadrzucał. Czyli te kąty w, w glifie by wyszły odległości prawie równe. No ale mniejsza z tym. Tylko znowu, gdybym nadrzucił to dwa i pół centymetra, czy tam trzy centymetry w końcu, to patrząc tą ścianą do tej ściany i dalej, znowu by się wszystko rozjechało. Tu jest problem postawienia tej ściany i, nie wiem, spieprzenia kątów na tych łazienkach, no po prostu. Ja się dziwię, że ta firma tego nie wyłapała, która tu robiła pomiary. Przecież oni przychodzą z dużymi kątownikami, mają łaty, mają jakieś kurcze, wiecie, do mierzenia, przykładają, patrzą, nie ma kąta, deweloper ma poprawiać. Poprawiłby deweloper ten kąt, przyszedłby, zmierzył, że tu nie ma kąta. No i tak w koło by się ganiali, ażby w końcu łazienkę pomniejszyli o pięć centymetrów i by wszędzie kąty były. <clears throat> Czyli reasumując, tego nie będzie absolutnie widać, to tylko wychodzi przy, przy pomiarach. Filmik jest nagrywany z życia, a nie kurczę jakaś reżyserka i udawanie, że jest wszystko pięknie, ślicznie. Zobaczycie później, jak ogram tą podłogę na sześćdziesięciu centymetrach, nawet nie na sześćdziesięciu, bo tu idzie jedna płytka, tak? A tu zaczynam już drugą płytką i mamy zabudowę dotąd, czyli tej płytki widzimy tylko tyle. Czyli tego skosu nie będzie prawie w ogóle widać. Dobra, bo się uruchomiłeś, człowieku. Poznaczone kreski na podłodze. Wymierzam zaraz jeszcze kabinę, chociaż kabina, chociaż kabina mi tu nie sięga, to później to wymierzę. Tak, bo kabina jest gdzieś tu. Czyli tu jeszcze taki kawałek będę musiał wstawić z tej płytki do załamania i później drugi w kabinie położyć. <clears throat> Urabiam klej i jadę z koksem. Ale cuda nie widzę.